Hello, tu Dran, a to moje drankokoro. Przybył czerwcowy Stationery Selection. Zobaczmy, co jest w środku. Ho, ho, ho. O, nie ma ilustracji, jest tekst. Okej. <laughs> Zaskoczenie, byłam już pewna, że będzie. Cóż to mamy, cóż tu mamy? Mm, taki bloczek pełen przeuroczości. Patrzcie, jaki grubaśny. I w środku karteluchy, ale są takie dwa, trzy, mm, cztery wzory. Tylko że są jedna po drugim, a nie tak, że jeden wzór, drugi wzór, trzeci wzór, czwarty wzór. No ciekawe. Co my tu mamy? Mamy Tokyo Tower, mamy Asakusę. Jakieś tutaj rzeczy. Tu jest jakiś Shibuya Crossing pewnie. Bardzo urocze na travelerowe rzeczy, prawda? Wklejałoby się. Papier jest trochę grubszy niż takie zwykłe karteluchy. Jest i słuchajcie, KITTA, KITTA, KITTA była też w Zenpopie, ale nie jest to KITTA przezroczysta, jeno malownicze wzory. Jest, jest to standardowa KITTA. I tutaj ma obrazek o taki. Piękne, no nie można źle trafić z kittą, bo wszystkie wzory są zachwycające. Mi chyba najbardziej kratka, bo kawaii Scotland, tak. <laughs> Ale ten też jest piękny. Który jest wasz ulubiony? No także świetnie, ląduje w mojej kolekcji. Jest ołóweczek zero pół od Kokuyo Enpitsu Sharp. W sensie Enpitsu dla nieznających japońskiego to jest ołówek, ale Siapu to jest ołówek automatyczny. <laughs> No więc tak, zawsze jest podchwytliwa rzecz. I co on ma za feature? Tutaj się go naciskuje, wrzuca mu się po prostu ony nabój do środka, w sensie <laughs> nabój do ołówka. Grafit. Tak. Grafit zero pół. Czy coś o nim jeszcze jest? Chyba tyle, że on wygląda jak ołówek. Zwykły, tak? A, okej. Widzę, w czym jest cała rzecz. Tu jest jak ołówek i tu jest też taki matowy plastik jak ołówek. Mmm. That's kinda cute. Jak piszę, sprawdzimy może tutaj. Podejrzewam, że jak zero pół ołówek. Grafit jest troszeczkę twardszy niż się spodziewałam, w sensie jest huby, ale form factor oceniam na uroczy. Dalej z kolei jest gumkłe od Seed. Nie jestem aż super chyba fanką Seedów, ale jest to super taka maciutka, maciupeńka gumeczka i czyżby ona miała, że można ją sobie wciągać i ma trzy brzegi, tak by się... O, panie. Ej, podarłam. Ma nawet zaczepkę. Nie wiem, czy było widać moją rozkminę, ale to się tutaj odkręcywuje i tu się wykręcywuje. Trochę mogło być jeszcze... Wow, wyglądam jak pomadka, tak jak karteczki od... Jak mu było? Lipno. O, Lipno się nazywały. Testu, testu. No, tak jak się spodziewałam. Gumki od Seed to nie są Tombow, które polecam zawsze, ale ten ołówek był taki wredny, że widzicie, że i tak wgłębienie zostaje, więc może ta gumka nie gumuje tak źle, tylko bardzo mocno coś napisałam. Jakbym pisała jak normalny człowiek, na przykład hej, heja, i spróbowała to zmazać, no to rezultat jest trochę lepszy, aczkolwiek nie usuwa wszystkiego. Fajnie, że jest ten <laughs> zabawny trójkąt. Może być, ale bez szału. Także nie jest to zaskoczenie dla mnie, bo jestem Tombow for life i widzicie, takie się robią ścierki, które się aż tak dobrze nie odczepiwowują. Cute, ale może nie dość niesamowita, niezawodna. Taki mój werdykt. Hmm. Broszka wygląda jak filcowa z jakimś stitchingiem i nazywa się Tickle Brush. Bardzo estetyk. Myślę, że będzie noszone. A co? Taka urocza rzecz i ona jest, ona jest, słuchajcie, po to. The big item! Nie oglądałam żadnych spoilerów, więc jest to dla mnie zaskoczenie. Paramount Quality Made in Japan, słuchajcie, not in China, can you believe it? Wygląda jak solidna solidność. Iiii, ale czaderskie zapięcie. I teraz jak? Tak. Mm. Jest to taka poszetko. Poszetko ma dno trochę szersze, żeby się tam mieściły rzeczy. Mm. Kurczę, jest to wręcz podróżne. Gdyby miało jeszcze coś, żeby można było zaczepić, nie? Jakiś pasek do tego albo podobną rzecz. Wykonanie jest, ja cię nie mogę. I on jest tutaj szyty, szyty, szyty. I dżach. I można sobie tego gołąbia na przykład zaczepić tu. Czy ja chcę się wbijać teraz w niego? Nie, trochę się, trochę się boję. <laughs> Boję się, że uszkodzę. I jest tutaj metka w środku.
Deal with it, jak się pobrudzi chyba. Czyli co tu mamy? Taką fajną saszetą. Ona jest, nie wiem jak na filmie wyjdzie, ale jest oliwkowa w moich rękach. Nie jest szara, jest oliwkowo-zielona, ale nie zielona jak to, prawda? Coś pomiędzy. No to mamy poszetkę, wygląda bardzo cool. Jest, są taśmy KITTA, notesikłe. Zabawny ołówek, jeśli ktoś ma sentyment do zwykłych ołówków. Gumka, która prawdopodobnie gdyby była od Kokuyo albo Tombow, byłaby znacznie lepsza, ale jest super zabawna, jeśli chodzi o form factor. Głąb. Zabieram się do czytańska. Wii. Okej, wszystko jasne. Jeśli chodzi o... O, panie! Tą zabawną torebuchę, to zaiste jest to sto procent Japan, zrobione w Niigacie i ponoć mają jakiś fikuśny sposób, żeby być bardziej sustainable i Mic jest zadowolona, że mogła wspierać też japońskich przedsiębiorców w tych trudnych czasach. Oho. I, i co? I ten może być biały albo czarny. Czarny jest ekstra moim zdaniem. Ten ołówek jeszcze ma ten śmieszny feature. Tak, na, naboje <laughs> można mu wrzucać po prostu do tyłka i nie trzeba go kapować, bo on ma jakiś na to sprytny sposób. No i akurat nie używam gumki z tyłu ołówka, więc dla mnie jest daj dziobu. No to takie rzeczy urocze od Mic. Tutaj styl tej kitty był piknik. Myślę, że będę korzystać z tego, z tego. A ołówek i gumka pewnie zostaną mi jako jakiś backburner, albo jeśli ktoś będzie kiedyś zainteresowany, wpadnie na mnie, Dran, daj mi coś tam, mogę mu na przykład dać to. <laughs> Taka historia. Dzięki za oglądanko Stationery Selection. Mm, a ja sobie będę gładzić tutaj. Mm. <laughs> Lajkujta, subskrybujta. Do następnego. Bye!